Dzień dobry, nazywam się Anna Równy i jestem koordynatorem merytorycznym Nowych Horyzontów Edukacji Filmowej. Mam wielką przyjemność powitać Państwa przed nowym rokiem szkolnym dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim i zaprosić do udziału w naszym projekcie Nowe Horyzonty Edukacji Filmowej. Od piętnastu lat w tej chwili w ponad stu kinach w Polsce edukujemy w zakresie edukacji filmowej dzieci i młodzież róż-, na różnych poziomach edukacji. Nasz, nasze cykle skierowane są zarówno do przedszkolaków, jak i do klas jeden trzy szkoły podstawowej, cztery sześć, siedem osiem oraz do uczniów szkół ponadpodstawowych czy dawnych ponadgimnazjalnych. Co ważne, drodzy Państwo, wszystkie treści, które znajdziecie Państwo w naszych materiałach dydaktycznych, w scenariuszach lekcji, w analizach psychologicznych, w prelekcjach z prezentacjami multimedialnymi, które odbywają się przed projekcjami w kinie, treści są powiązane z podstawą programową, która obecnie obowiązuje. W związku z tym Państwa wizyty w kinie z uczniami są formą realizacji podstawy programowej. Ponadto treści, do których się odwołujemy, również wiążą się z programami profilaktyczno-wychowawczymi, które Państwo w swoich szkołach realizujecie. Odpowiadając także na potrzeby Państwa związane z polityką oświatową na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi, chcielibyśmy zaakcentować, że również treści zawarte w tegorocznych punktach polityki oświatowej znajdą Państwo w naszych cyklach, w naszych lekcjach kinowych. Myślę tutaj między innymi o wartości rodziny, o wychowaniu do wartości, o edukacji ekologicznej, o honorze, szlachetności, o tym, co jest rzeczywiście istotne w, dla młodego człowieka i co zapisane jest w dokumencie ministerialnym. Dlaczego, drodzy Państwo, N H E F? Myślę, że nasza, nasze doświadczenie, tradycja i to, że rzeczywiście reagujemy na to, co dzieje się w polskiej szkole, jest dla Państwa gwarancją tego, że nie będzie to czas stracony, a efekty edukacji filmowej w kinie będą Państwo również widzieć w przestrzeni szkoły. Co więcej, drodzy Państwo, mamy świadomość, że w tej chwili szkoła funkcjonuje na zasadach, które nam dyktuje pandemia COVID dziewiętnaście.
I oczywiście mamy tego świadomość i wraz z kinami, które nasz projekt realizują, odpowiadamy na Państwa potrzeby. Zatem w najbliższym roku szkolnym bierzemy pod uwagę nie tylko edukację w kinie, ale także edukację hybrydową, czyli jeżeli zajdzie taka sytuacja, przyjdzie taka sytuacja, że szkoły będą pracować zdalnie, Państwo po ustaleniu tego z kinem część czy, czy resztę cyklu, do którego się Państwo zgłosicie, będziecie mogli realizować online w domu. Jak można się zgłosić do naszego projektu? Zapraszamy na stronę internetową n h e f kropka p l. Tam znajduje się formularz zapisów, w którym znajdują Państwo kino w swoim mieście bądź w najbliższej okolicy. Wybierają Państwo etap edukacyjny, wybierają Państwo cykl, który Was interesuje i wpisujecie nazwę szkoły i liczbę uczniów, których zgłaszacie do projektu. Dostaniecie potwierdzenie mailowe i jakby dalszy kontakt tutaj już będzie prowadzony przez naszych pracowników. Serdecznie zapraszamy. Zapraszamy również do przejrzenia strony n h e f kropka p l, gdzie znajdą Państwo udostępniane przez nas materiały dydaktyczne, gdzie mogą się Państwo przekonać, że są to materiały napisane przez praktyków, doświadczonych nauczycieli, którzy przygotowują dla nas lekcje z różnych przedmiotów, nie tylko humanistycznych, również wspierając pracę wychowawcy klasowego. W związku z pandemią COVID dziewiętnaście mamy dla Państwa ofertę, która nie tylko będzie związana z wytycznymi G I S i z tym, co będzie się dookoła nas działo. W związku z tym zarówno kina, w których Państwo będą uczestniczyć w projekcie, jak i my z centrali będziemy monitorować przebieg pandemii i odpowiadać na Państwa potrzeby. Mogą Państwo cykle, które wybiorą, realizować w kinie w wersji stacjonarnej na przestrzeni października i kwietnia tego roku szkolnego. Może to być też wersja online'owa, którą Państwo możecie już na samym początku zadeklarować i tym sposobem będziecie co miesiąc oglądać filmy z uczniami w warunkach, które Państwo wybiorą, czy to będą warunki w klasie, czy w domu ucznia. I wersja trzecia, czyli wersja hybrydowa, gdzie można połączyć seanse kinowe z seansami online, w zależności od potrzeby, jaka się pojawi u Państwa w szkole. Kina, które współpracują z nami od lat, Również mają świadomość tego, że w tej chwili specyfika pracy szkoły jest taka, a nie inna. W związku z tym, drodzy Państwo, możecie zwracać się do nich z prośbą o seanse dla pojedynczych klas czy dla dwóch, trzech klas z jednej szkoły, żeby nie tylko tutaj czuć się bezpiecznie, ale żeby też wszystkie procedury, które Państwo macie nawet wewnątrzszkolne, były zachowane. Do tego zachęcamy, zachęcamy do tego, żeby Państwo nie rezygnowali z wejść do kina, a jeżeli sytuacja pandemiczna nas do tego zmusi, to przypominamy, że nasz projekt równolegle realizowany jest na online. Zapraszamy po wszystkie informacje na stronę n h e f kropka p l. Serdecznie Państwa zapraszamy do kin. Mam nadzieję, że ten rok szkolny spędzicie z projektem Nowe Horyzonty Edukacji Filmowej, który nie tylko będzie wsparciem wychowawczo-dydaktycznym w pracy Waszych nauczycieli, ale również będzie też wsparciem w trudnych czasach, w którym nam teraz przyszło pracować. Życzę Państwu wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, do zobaczenia w którymś kinie w Polsce.